Oficerze Kowalski, zobaczymy, co nasza Santa Fe potrafi. Rozpoczynamy manewr awaryjnego zanurzenia.
Czekam na rozkazy, panie kapitanie.
Zarządzam piętnaście stopni zanurzenia i dwie trzecie mocy.
Uwaga! Maszynownia. Zarządzenie kapitana. piętnaście stopni zanurzenia i dwie trzecie mocy. Wykonać.
Wydaje mi się, że nic się nie zmienia. Nie ma żadnego zanurzenia. Czujesz jakąś zmianę?
Panie kapitanie, ja tu nie jestem od czucia, tylko od wykonywania rozkazów pana kapitana, za przeproszeniem.
Kto dzisiaj jest na maszynowni?
Andersen dzisiaj jest na maszynowni.
Zawołaj go.
To jest, panie kapitanie. Andersen, pan kapitan wzywa.
Andersen, wydałem rozkaz zanurzenia piętnaście stopni i dwie trzecie mocy.
Tak jest, panie kapitanie.
I jakoś nic się nie zmienia.
No nic się nie zmienia.
Dlaczego? Przecież wydałem rozkaz dwie trzecie i nic się nie zanurzamy. Co się dzieje?
No, próbowałem, panie kapitanie, próbowałem.
Próbowałeś, ale jakoś ci nie wyszło.
No nie wyszło, panie kapitanie.
Dlaczego?
Panie kapitanie, ale na Santa Fe nie ma takiej funkcji dwie trzecie mocy.
Jak, jak to, jak to nie ma dwie trzecie mocy?
No po prostu nie.
Zawołaj pierwszego oficera. Kowalski,
Pan kapitan mnie wzywał.
czy ty wiedziałeś, że na naszej łodzi podwodnej nie ma dwie trzecie mocy?
No, panie kapitanie, w zasadzie, no, każdy, kto pracuje przy maszynowni, wie, że nie ma dwie trzecie mocy na tym okręcie.
To dlaczego przekazałeś mój rozkaz dalej?
Panie kapitanie, no, tak jak wspomniałem, moim obowiązkiem jest wykonywać rozkazy pana kapitana i przekazywać je dalej. Powiedziałem coś nie tak?
Proszę Państwa, scenka, którą oglądaliście, naprawdę wydarzyła się na okręcie podwodnym Santa Fe i była takim krytycznym momentem, od którego David Marquet, kapitan, postanowił w inny sposób prowadzić swoją załogę.
Powodem, dla którego w ogóle takie sytuacje się zdarzają, jest brak psychologicznego bezpieczeństwa. Gdy mamy bezpieczeństwo psychologiczne, ludzie zgłaszają, że coś nie działa, że coś jest w niewłaściwy sposób zrobione. Dlatego bezpieczeństwo psychologiczne jest fundamentem budowania kultury odpowiedzialności. Od tego trzeba zacząć.